Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy on jest dla mnie? Kartę przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Paź monet. Co wychodzi naprzeciw? Dwójka monet. Wynik, odpowiedź, rada. Pięć monet. Dołożę kartę. Rycerz monet. Dołożę kartę do rycerza monet. A z buław. Na spodzie talii jest karta siódemka monet. I to może być tło czytania. A same monety. Siódemka monet. Nadszedł czas, aby zrezygnować z tego, nad czym tak mocno się skupiłaś. Sedno, giermek monet. Nauka, pasja, entuzjazm. Pokazana jest osoba, która z entuzjazmem opowiada o swojej pasji, zainteresowaniach. Uwielbia dowiadywać się, że ktoś podziela jego pasję. Pokazała się dziecięca energia. Pokazała się para, która powiązała się z rozsądku. To też jest dbanie o czystość i estetykę. Też pokazała się osoba, która chce sobie zaskarbić czyjąś sympatię, miłość i wejść w jej łaski. Chętnie wchodzi w rolę prawej ręki, a jej życiowym programem jest, że stać się dla kogoś niezastąpionym. Czyli taka biała Tesla, chodzący robot, który wykonuje czynności. Taki humanoidalny robot Optimus. I te chodzące roboty w niedalekiej przyszłości będą nam towarzyszyć w życiu. Tutaj są powiązania przyjacielskie. Co wychodzi naprzeciw? Dwójka monet.
Jeżeli masz być w relacji z mężczyzną, którego trzeba ciągnąć za uszy, to odpuść sobie takiego mężczyznę. Jeżeli chcesz być dla niego dzieckiem, marionetką, dziewczynką adoptowaną, podporządkowaną, to bądź, ale później nie narzekaj, że tobą manipuluje i za ciebie decyduje. Takie związki nie trwają długo. Kobiety, które nie szukają partnera typu tatuś, są niezależne. Czują się bardziej szczęśliwe i lekkie. Nie chcą słuchać mężczyzny, który narzeka, dlaczego kupiła sobie kolejną torebkę czy kolejne drogie buty. Taki mężczyzna jest pasywny, ma niskie poczucie własnej wartości i trudno jest utrzymać związek z takim mężczyzną. Taki mężczyzna nie nadaje się do związku. Kiedy kobieta podkreśla swoją niezależność, odnosi sukces w karierze, buduje swoją karierę, to wchodzi w męską energię i jest równą pochyłą. U niej jest więcej energii męskiej niż żeńskiej. I później nie narzekaj, że nie możesz spotkać odpowiedniego partnera. Jeżeli mężczyzna żyje na poziomie, w jakim żyje, a to ci nie odpowiada, to nie powinnaś wchodzić z nim w relację i ciągnąć go za uszy. Powinnaś uznać, że to nie jest dla ciebie mężczyzna i przy nim będziesz czuła się niekomfortowo. A jeśli wybrałaś mężczyznę o niskich wibracjach, które są sprzeczne z twoimi, z twoimi wibracjami, to nie eskaluj swojego niezadowolenia, tylko ciesz się ze swojego wyboru, bo to jest twój wybór. Takiego sobie wybrałaś, takiego chciałaś. Tak, tak, zaraz mi powiesz, że takiego nie chciałaś. Chciałaś, bo on jest na twoim poziomie i byłaś z nim na równo w swojej energii i wibracjach. Kobieta o wysokich wibracjach nie zawraca sobie głowy i nie marnuje swojego czasu dla mężczyzny o niskich wartościach i wibracjach. Wynik, odpowiedź, rada, piątka monet, rycerz monet i as buław. Nadszedł czas, aby odciąć się od rzeczy i osób, które marnotrawią Twoją energię lub drenują Twoją siłę życiową. Również piątka monet pokazuje problemy finansowe, które negatywnie wpływają na związek. Podnieś swoje standardy i dąż do tego, aby żyć życiem, jakiego pragniesz.
Nie zadowalaj się byle czym. Pokazała się osoba, która mocno się poświęca. Patrzcie na mnie, jak ja się poświęcam dla czegoś albo dla kogoś. Taka osoba nie zna swojej wartości i gra ofiarę kartą zbawcy. Taki zbawca czy zbawczyni nie nadaje się do związku. Z taką osobą będzie więcej strat niż zysków. Czyli trzeba, czyli trzeba będzie ciągnąć ją za uszy. A z buław uczy, abyś przestał czy przestała patrzeć wstecz. To już minęło. Nigdy nie uda się wskrzeszyć lepszego jutra i proszę o tym pamiętać. Życzę Ci dużo miłości, dużego dystansu. Pokochaj siebie. Niech wróci, niech wróci szacunek do samej siebie, do samego siebie. Dziękuję, to wszystko. Służę pomocą. Jestem do Waszych usług. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.